Witam. Dzisiaj przetestujemy pralkę. Sprawdzimy, jaki ma pobór prądu podczas programu prania. Program jest to program MIX czterdzieści stopni. Trwa on godzinę i trzy minuty. Ponieważ gniazdo od pralki jest za pralką, musiałem użyć przedłużacza, dzięki któremu mogę w wygodny sposób sprawdzić, jaki będzie pobór prądu. Uruchamiamy pralkę. Po skończeniu prania wyniki zamieszczę w opisie do filmu. Dziękuję.